No cześć, witam wszystkich. Jesteśmy dzisiaj w takim lesie, troszkę innym, tutaj na wycince drzew. I tutaj mieliśmy pierwszy sygnał i wyskoczył nabój myśliwski cały. Także wiadomo, takich rzeczy się nie bierze. Kaliber siedem pięćdziesiąt siedem. No pogięty tutaj i tak by się do niczego raczej nie nadał. Już. Ale takich rzeczy nie bierzemy. Dobra, ja go zakopuję. Oczywiście. O, ładnie zakopany. Takich rzeczy się nie bierze. Żeby wszyscy widzieli. Dobra, to do następnego. I tam mieliśmy kolejny sygnał. Wyskoczyła taka łuska tym razem, tylko łuska stara. Tak wygląda. Czekaj, pokażę sobie w cieniu. O, tak mniej więcej wygląda. No, dzisiaj Polacy grają mecz w jednej ósmej finału ze Szwajcarami, także kibicuję. Tutaj, tutaj, no, będę w domu kibicował. No, a zobaczymy, jak mój mecz pójdzie. No, na razie to bardzo słabo, bo pół lasu przeszedłem i dosłownie nic. Same śmieci. No i tutaj łuseczka, także troszeczkę lepiej, troszeczkę lepiej, no. I oby tak szło. Idziemy w tym kierunku i zobaczymy, co będzie. Do następnego.
Kolejny.
Sygnał. Jesteśmy w takiej drodze trochę pozarastanej. No niestety nie za bardzo da się iść, ale jakoś próbujemy. I tutaj wyskoczyła nam monetka. Dwa grosze. P, yy, przepraszam, dwa obecne grosze. Tak. Tak wygląda, ale biorę oczywiście. Grosz do grosza i będzie kolejny sygnał w tym miejscu.
Mieliśmy kolejny.
Wyskoczyła taka nakrętka mała. Tak wygląda sobie. Dobra. Jeszcze tutaj się pokręcimy trochę i zobaczymy, co będzie. Dobra, to do następnego. Teraz znajdujemy się w takiej kukurydzy. Dość duża już. I tutaj kolejny sygnał. Dupka od łuski.
Tu na kukurydzy można nagrywać, także bo jest dość szeroko, nie uszkadza się niczego, także można sobie śmiało tutaj chodzić. Akurat wybrałem taki dość szeroki rząd. Dobra, to na razie tyle i do następnego. Tu jestem pod tym ogrodem botanicznym, to jest ogród Arboretum, filia wrocławskiego ogrodu. No nic, tu też w kukurydzy jest, nic nie ma na razie. Ale chciałem tylko przekazać informację, że tutaj jutro w tym ogrodzie odbędzie się występ zespołu pieśni Tańca Śląsk. Także jak y, ktoś będzie chciał, no to może przyjechać. No. Dobra, y, jak coś jeszcze będzie, to oczywiście się odezwę, jak nie, to spotykam się przy podsumowaniu, ale jeszcze mam taki zamiar zmienić miejscówkę, tylko że zrobię to dopiero, y, to dopiero po meczu, bo teraz będę szedł na mecz. No i yy, to będę trzymał kciuki oczywiście, a po meczu jeszcze sobie wyjdę. Także filmik yy, będzie na bank. Filmik będzie z innej, no, z innej miejscówki może. Dobra, to do następnego. No i witam na tej łące. Łąka znana. Także nie muszę przedstawiać za bardzo. Witam po meczu. Oczywiście bardzo się cieszę, że Polacy awansowali do jednej czwartej finału. Jest mi miło niesamowicie z tego powodu. Jak pewnie wszystkim nam, kibicom. Dobra. Także z awansu trzeba się cieszyć. Dobra, to na razie tyle, jeśli chodzi o mecz. Tutaj miałem sygnał i wyskoczyło mi coś takiego. Tak to wygląda sobie. Dobra. Pokręcimy się tu jeszcze troszeczkę i zobaczymy, co będzie dalej. To do następnego. I tutaj kolejny sygnał. Wyskoczył taki guzik duży. No, tak on wygląda. Wieje nam trochę, ale to chyba ten wiatr szczęścia z powodu tego awansu dzisiejszego. Mam nadzieję, że to wiatr szczęścia, że nie przyniesie to żadnej burzy ani nic. Jakieś korzenie podobne. Tutaj dwie koleżanki mam. Nie wiem, może im pokażę bliżej. Się uda.
Czy coś widać? Chyba widać. Dobra. To na razie tyle i do następnego. Tutaj kolejny sygnał. Taki kawałek łyżki wyskoczył. Nie pokazuję na kolanie, bo mam krótkie spodenki, także nie chcę się schylać za bardzo. A żebym pokazywał na kolanie, to bym musiał na, na ziemi przyklęknąć, także... A w spodenkach to trochę kuje, także pokazuję tak na ręce. Dobra. To na razie tyle. Jakby coś tam jeszcze było, to się spotkamy. Jak nie, to spotykamy się przy podsumowaniu. Wiatr szczęścia ustał. Trochę popadało, ale, ale na szczęście nie groźnie. Dobra. Po dwudziestej pierwszej już, także... A mamy czerwiec, to jeszcze widno. Dobra, to do następnego. Podsumowując dzisiejszy dzień. No, tak szału też nie było za bardzo. Ale najważniejsze, że cokolwiek było. Czyli tak. Oprócz tego naboju, co zakopałem go w lesie, to wyskoczyła ta łuska. Monetka jedna, dwa grosze P R L, nie, przepraszam, dwa grosze nasze. Tak z przyzwyczajenia mówię P R L, ale to, to są nasze. Rocznik tam dziewięćdziesiąty siódmy, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Tak wygląda, jeszcze raz pokazuję, może teraz tak pokażę. Dwa grosze. Niech złapie ostrość. Dobra. Dupka od łuski. Też pokażę tak. O. To na tym polu kukurydzianym i to nakręteczka mała tu w lesie była. A tutaj poza, na tym polu, to, na tej łące znaczy się to tak, to to. Taka, nie wiem, podkładka, coś takiego. Guzik ten duży. I kawałek łyżki. I to tyle na dzisiaj. Także pozdrawiam, dasz dół. I jeszcze chciałbym pogratulować naszym za ten awans do ćwierćfinału Mistrzostw Europy dwa tysiące szesnaście. No i do następnego. Dasz dół jeszcze raz. Pozdrawiam jeszcze raz. Cześć.